W pojęciu encyklopedycznym jest to ideologia postulująca równość, egalitaryzm i wspólnotowość w organizacji życia społecznego oraz racjonalność w kierowaniu życiem gospodarczym, głosząca nieuchronność upadku kapitalizmu i potrzebę działań dla osiągnięcia tego celu. W tak przyjętej, całkiem pozytywnej definicji nie ma jednakże mowy o podstawowym dogmacie tej ideologii, jakim jest postulat walki klas. Zresztą termin ten nie występuje w ogóle w encyklopedii jako samodzielne hasło. Komunizm odrzuca, a w bardziej wojowniczej wersji zwalcza religię, postuluje wprowadzenie dyktatury proletariatu, czyli przejęcie całości władzy przez partię komunistyczną w imieniu klasy robotniczej, przeciwstawia internacjonalizm naturalnym więziom narodowym i dąży do zniesienia wszelkiej własności prywatnej. Tam, gdzie komunizm doszedł do władzy, nastąpiła dominacja partii komunistycznej we wszystkich sferach życia społecznego, podporządkowano jej ustawodawstwo, prawo i aparat państwowy, wprowadzono cenzurę, czyli ideologiczny monopol kompartii. Coraz silniejsze były dążenia do podporządkowania życia prywatnego i rodzinnego wymogom ideologii. Przymus i terror wynikający z ideologii stosowany był poza kontrolą prawa. Ideologia walki klas zakładała, że społeczeństwo składa się z ukształtowanych w wyniku obiektywnych procesów ekonomicznych klas społecznych, które określone są stosunkiem do środków produkcji, czy szerzej własności. W imię tej ideologii klasy pozbawione własności mają prawo i obowiązek stosować przemoc, aby zdobyć władzę i środki produkcji, w celu ich ponownego rozdziału. W sferze społecznej ideologia ta zakłada, że przedstawiciele klas uciskanych mają prawo zwalczać wszelkimi środkami, także fizycznie, swych przeciwników, czyli przedstawicieli klas posiadających. W ramach partii komunistycznych obowiązywał tak zwany centralizm demokratyczny, czyli obowiązek bezwzględnego posłuszeństwa wobec przyjmowanych przez nią, a faktycznie przez jej kierownictwo, uchwał. Członek partii zobowiązany był do podporządkowania jej wszelkich spraw, także osobistych i rodzinnych. Kadra działaczy stanowiła armię tak zwanych zawodowych rewolucjonistów. Ich obowiązkiem było podporządkowanie się interesom Związku Sowieckiego, w imię internacjonalizmu, i naśladownictwo jego rozwiązań ustrojowych. W łonie komunizmu toczyły się również ideologiczne spory, na przykład Leib Bronstein vel Lew Trocki był zwolennikiem permanentnej rewolucji, czyli rewolucji światowej, a Józef Dżugaszwili vel Stalin budowy socjalizmu w jednym kraju.
Z czasem wykształciły się dwa główne ośrodki komunistyczne, rywalizujące o prymat w świecie, Z S S R i Chińska Republika Ludowa. Polska dostała się w wyniku drugiej wojny światowej pod wpływy Związku Sowieckiego i został w niej zainstalowany model komunizmu sowieckiego.